Witam pięknie. Dzisiaj mamy jedenastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Do Świąt Bożego Narodzenia już niecałe dwa tygodnie. Ja bym chciał posprawiać, jak ja przeżywał grudzień, jak ja był bajtlem. Mieszkali my wtedy na Burowcu. Yy, a grudzień, wiecie, to mi się kojarzy nierozerwalnie z adwentem i z rorotami. Na Burowcu kościoła nie było, bo tam powstał dopiero parafia Nieskorzy. Yy, to się go do parafia na Borkach, a konkretnie to jest na Oberdorfie. No my należeli wtedy do parafii w Dąbrówce Małej, sąsiedniej, do świętego Antonika. Tam zawsze roroty były ino o szóstej rano. No wyobraźcie sobie bajtla w wieku przedszkolnym, który mógł wstawać w grudniu o piątej rano. Za oknem corno, w doma zimno, no ciężko było. Pół biedy, wiecie, jak była fajna pogoda, jak y, Burowiec był obsypany świeżym białym śniegiem, na niebie świeciły gwiazdki, no to wtedy się szło fajnie. Gorzej, jak lał deszcz ze śniegiem, zacinał mocny wiatr, a drzewa trzeszczały y, od łomiącego się lodu, który je oblepił. A na drodze pełno marasu, wtedy było gorzej. No oto wiecie, żeby było ciepło w domu, tak czas rano to zadbał tata, bo tata wstawał do roboty o pół piątej i składał już ogień w naszej kacce, piecu takim żelaznym, który my mieli w kącie kuchni. No, przyłożył pora łopatek węglo, ciepnął dwa, kąc, trzy kąski drzewa, no i za chwilę kacka już była czerwono i wtedy można było fajnie wstawać, bo było ciepło, a tata wyłaził prawie wtedy do roboty. No, ja się, wiecie, umył, oblyk, zjadł sznita chleba z masłem i z cukrem, zapił y, gockiem ciepłych kakałszalów, no i już mógł iść. Wtedy no, bajtlów się nas tam zbierało dość kupka na tym Burowcu, a czym bliżej Dąbrówki, tym nas były więcej. Kolejne grupy wyłaziły z Gischystrasy, z Georgu, z Puppenhausu. No i jak my już przekroczyli autostrada, która szła na Sosnowiec, na Częstochowa, tam wylewili od Rzepki, to nos była już taka pokaźna grupa, a w dole już było widać kościół. A do kościoła zaś zmierzały kolejne grupy z dzielnic Dąbrówki, spod Młyna, spod Milowic, z Cakaja albo z Pnioków. Potem wszystkie te, wszyscy my te bajtle, wiecie, z tymi latarkami włazili do kaplicy za głównym ołtarzem i tam my czekali, aż będzie za pora minut sześć i wtedy my całą tą grupą wyłazili za zaświeconymi e, tymi lampionami i przy wygaszonym kościele. No widok to był niezapomniany. Do końca życia to by zapamiętał.
Jak żech przyszoł do domu, a był żech jeszcze w wieku przedszkolnym, no to jeszcze fuknął pod pierzina i tam godzina, dwie jeszcze się poleżał. No jak żech już był szkolorzem, no trzeba, trzeba było spakować hefty, zeszyty, do e, federbiksa do taszy, chleb na śniadanie i trzeba było iść do szkoły. Takim ważnym dniem w grudniu był Mikołaj, szóstego grudnia. No to ja już piątego grudnia, jak żech się kładł spać u nas w Ańsli, bo my w Ańsli mieszkali, to kładł na Fensterbret na oknie e, głęboki talerz, a mama otwierała fligiel w oknie, żeby ten Mikołaj mógł tam działać, nie? Ja zawsze jak się kładł spać, to byłem ciekawy, chciał żech doczekać tego momentu, kiedy ten Mikołaj przyjdzie i jak on to zrobi. No ale nigdy mnie to, nigdy żech się tego nie doczekał, bo za chwilę już był fertig i żech spał. Rano jak żech się budził, no to patrza, a tu talerz, kiedy wieczór był pusty, pełno maszki, w nim pełno maszkietów, a nieraz było jeszcze więcej na Fensterbrecie na oknie. No ja się, wiecie, zawsze zastanawiał, jak, kiedy ten Mikołaj kupuje te pierniki, bo to były takie pierniki jak u mojego ujka w sklepie, bo tu muszę dodać, że mój ujek Władek, starszy brat od taty, miał centrum Burowca swój geszeft, piekarnia i sklep. No ale wiecie, nie chciałem rodziców męczyć pytaniami, bo mama za, zawsze go dała, jak będziesz taki mądry, jak się tak dużo będziesz pytał, to na drugi rok do ciebie Mikołaj nie przyjdzie. No a ja chciał, żeby przyszł. Potem było kolejne oczekiwanie, wiecie, na kolejny ważny dzień, na Wiliję. No, w Wiliję to już tata wtedy jak zawsze szł wczas do roboty, a my z mamą wstawali, umyli my się, wzięli śniadanie i szliśmy do babki, bo po południu u babki była wieczerza wigilijna wspólną. No, jak żech przyszł do tego, do tego, na ten trzeci sztok do babki, do mieszkania, to tego widoku też nie zapomniał. Wiecie, dziadek siedział na stołku, przed sobą miał ryczka, a na ryczce srogi gorniec z konopiem i gniótł tuczkiem, ugniatał te konopie, sztamfował je tam jakoś. Przyrychtowywał je na siemioniotka, a babka już ważyła mocka, <clears throat> ważyła mak na makówki, na fensterbretach, na oknach leżały na talerzach potajlowane ryby zasolone, karpy, no, kiedy się to smażyło dopiero nieskorzij, a mama się seblykła i zaraz zaczęła babce pomagać. A ja w tym czasie wychodził na sień, na słody, spotykał się z, z, z koleżankami, kolegami i zastanawiali my się, co to, co to jest dzisiaj dzieciątko przyniesie nam. Bo muszę dodać, że w Wilijo przychodziło do nas dzieciątko, nie żaden Mikołaj, bo teraz ten czerwony Kasper e, urzęduje od grudnia do e, e, Wilije.
I to nie jest żaden Mikołaj, no jakiś czerwony Kasper z Laponii. U nas w Wigiliję, góry, za moich czasów, za bajtla, Mikołaj kończył działalność szóstego grudnia, a w Wigiliję przychodziło dzieciątko. No potem my przywracali do domu, za niedługo tata przychodził z roboty, no my pościli, wiecie, w Wigiliję obiadu, my takiego nie jedli, zjedli my po sznicie chleba z kiejzą, no i pięknie my się oblekli i nazad do babki na główny punkt programu wigilijnego, czyli wieczerzę wigilijną. Tam też przychodziła, była już ciotka, moja chrzestna, która wtedy jeszcze była panną. Potem przychodziła druga ciotka już wydano ze swoim chłopem, z ujkiem. No i jedli my wspólnie ta wieczerzę. No to było też coś pięknego, niezapomniane przeżycie. No a po wieczerzy śpiewali my kolędy. Potem mnie bajtla, wiecie, trochę starali się wyprowadzić do kuchni, żeby nie widział, co się będzie działo, a jak żech już przychodził, no to zaś były prezenty, maszkiety przeważnie pod choinką. No, także to były niezapomniane chwile z mojego dzieciństwa. No a potem zaś kolejny, kolejne oczekiwanie na Sylwestra i na Nowy Rok. Sylwester też się odbywał, bo my mieli blisko, wiecie, my tam w tej Ajsi no właściwie spali, a przeważnie my mieszkali u babki, przebywali. Sylwester, ach, to tam wiecie, to był familok trzypiętrowy i do każdego tam ktoś przychodził przeważnie na, na, na Sylwestra, jakieś goście. No i tak y, odgłosy dochodziły z tych mieszkań, a jak potem pizło dwanaście, to się dopiero zaczęło dziać. Wszyscy wyłazili na słody, zaczęli się obłapiać, ściskać, życzenia się składać. No nie wiem, czy szampon, szampan wtedy był, bo to były lata pięćdziesiąte, nie wiem, ale wiem, że fajno gorzołeczka zakropiono każdy miał. I przede wszystkim był humor, było wesoło. A potem się tam znodła cyja, jeden z sąsiadów grał na saksofonie i drugi na skrzypcach i zabawa trwała do białego rana. Ludzie się bawili na tych słodach, na półpiętrach tańcowali. To mi na, do końca życia pozostanie w pamięci. No a potem był Nowy Rok i jak była fajna pogoda, fajny śnieżek, no to się my cieszyli, bajtle szczególnie z uroków zimy. A jak była plucha, yy, maraz, no to my no czekali, jakby, żeby jak najprędzej ta zima się skończyła i przyszła wiosna. Dziękuję pięknie.